Jesteśmy dzisiaj na Onet Impact Day, Customer Experience, część druga. To jest wydarzenie poświęcone temu, w jaki sposób powinniśmy budować doświadczenia użytkowników tak, żeby bardziej przyciągać ich do naszej marki.
Customer experience jest bardzo ważne, ale ciężko je zmienić. Jest wiele kandydatów, wskaźników różnych, których możemy używać, ale żaden z nich nie jest idealny. Tak, wszystkie firmy muszą mieć jeden wskaźnik taki wiodący, który jest w stanie pokazać, co się dzieje z firmą, z relacjami z klientami i który będzie wszystkich inspirował.
Fajnie jest, jak klientowi jest miło, jak on tam jest w środku i my się nim opiekujemy, ale tak naprawdę to, szczerze mówiąc, nie o to chodzi, bo chodzi o to, żebyśmy my jak najwięcej mogli z tego klienta uzyskać dla nas, czyli na przykład przyzwyczaić go do swojej marki, zapewnić mu taki customer experience, który spowoduje, że on do nas chętnie wróci. Jak zrobicie to wszystko, jeszcze pewnie masa innych pomysłów, które wam przyjdą do głowy, to będziecie zawaleni toną danych. A teraz cała sztuka polega na tym, żeby wybrać te, które są najważniejsze. Nie? I tutaj jest całe piękno.
Jak przyciągnąć ludzi pod wskazany adres? To wcale nie tak łatwo, dlatego że jak reklamujemy jakiś napój, czekoladę, to ludzie idą do swojego ulubionego sklepu i tam kupują ten produkt. A żeby przyciągnąć ludzi pod wskazany adres, to trzeba ich tego adresu nauczyć. Dlatego warto mieć dobry adres.
Jak się robi aplikację dla każdego? No, przede wszystkim ogromna pasja, konsekwencja, no i wizja. To są trzy podstawowe rzeczy, które zespół mObywatela w Centralnym Ośrodku Informatyki posiada, które jest w jego DNA i które jest tak naprawdę takim horyzontem, do którego dążymy, a przede wszystkim takie nastawienie, że robimy aplikację dla siebie, dla swoich partnerów, dzieci, rodziców, dziadków, sąsiadów, współpracowników, tak naprawdę dla każdego. I to jest takie przeświadczenie, które w zespole bardzo jest mocno zakorzenione i które jest takim azymutem, tak? Robimy aplikację, którą każdy albo większość osób, z którymi mamy kontakt, będzie korzystała i chcielibyśmy być z tego dumni, po prostu.
Najbardziej zapamiętałem, że wciąż liczą się najbardziej emocje, czyli dane, dane, wskaźniki, ale na koniec trzeba cały czas patrzeć na to, co to oznacza dla konsumenta i bardzo przewijało się, żeby cały czas słuchać, słuchać tych rad i dobrych, i złych. Następny Onet Impact Day w maju 2025.